Witam się z Wami we wtorek. Jest godzina 13, a ja już dzisiaj załatwiałam dużo rzeczy na mieście, bo byłam z babcią u lekarza, na zakupach z babcią. Wróciłam do domu i zaczęłam montować film, który już śmiga na kanale, a jest to film o non-fiction, o reportażach. Jest to film, w którym występuje 8 wspaniałych gościń, 8 wspaniałych twórczyń, które polecają Wam reportaże. Ja też Wam ten reportaż polecam, więc jeśli jeszcze tego filmu nie widzieliście, to Was do tego bardzo, bardzo zachęcam. Co do czytania, to od niedzieli nie ruszyłam żadnej książki, bo w niedzielę byłam z moim narzeczonym na jego zawodach w sprincie enduro. Mogliście zobaczyć tam wcześniej przebitki z tych zawodów. No, mój narzeczony wygrał w swojej kategorii, był trzeci w klasyfikacji generalnej na 160 zawodników, także jestem z niego naprawdę bardzo, bardzo dumna. Były to zawody takie treningowe, on to tak potraktował, dlatego że już 22 kwietnia jedziemy do Chełmna pod Bydgoszcz, bo tam będzie miał pierwsze zawody dwudniowe, jeśli chodzi o Puchar Polski Enduro. Wiem, że to, co Wam mówię, może wydawać się Wam troszkę takie dziwne i abstrakcyjne, bo pewnie nigdy nie słyszeliście o czymś takim jak enduro. No ale mogliście na przebitkach zobaczyć, że po prostu jeżdżą sobie na motorach i tak dalej, i tak dalej. Tak, tutaj jest mój mały towarzysz, mój Rafuś. Przywitaj się. Przywitaj się. Mój super. I tak, od 22 do 24 kwietnia będę właśnie z narzeczonym w Chełmnie. Więc jeśli jesteście z tamtych okolic, to możecie na zawody wpaść i tam na pewno będziecie mogli mnie spotkać. Co do czytania, no to tak, mam w planach w końcu kontynuować sobie biografię Marie Curie. Ostatnio skupiałam się właśnie na Uciekinierce i Ułanie. O, tutaj za mną ta książka jest. Jest to powieść, była to powieść historyczna i była pierwsza powieść historyczna, taka pełnokrwista powieść historyczna, która naprawdę bardzo mi się spodobała. A z racji tego, że nagrywałam film o reportażach i nasłuchałam się tyle fantastycznych poleceń z tego gatunku, że W końcu siadam do kończenia biografii Marie Curie, bo bardzo mi tej biografii brakowało. A co będę czytała w tym tygodniu jeszcze? Nie mam pojęcia. Mam nadzieję, że w tym tygodniu uda mi się tą książkę przeczytać w całości, a jak nie, no to na pewno w podsumowaniu kwietnia ta książka się gdzieś pojawi, dlatego że no jest to dość wymagająca książka, a więc muszę się na niej skupiać mocno. Ale mam nadzieję, że o jakiejś książce jeszcze w tym vlogu usłyszycie. Mam taką nadzieję. Mamy środę, ja jestem totalnie nieogarnięta, bo niedawno wstałam i jem sobie śniadanie, <laughs> krówkę, piję również kawę mrożoną i sprawdziłam sobie dzisiejsze premiery na Legimi, bo środa to jest tak zwany dzień premier i na Legimi dużo, naprawdę mnóstwo fantastycznych książek się pojawia. Jedną z tych książek jest Głusza i już sobie ją właśnie dodałam na Legimi. Zaraz Wam pokażę okładkę, w sensie no tutaj jest okładka, no po co mam tutaj pokazywać, skoro tutaj jest kolorowa. Natomiast, żeby nie było, Głusza na Legimi na czytniku u mnie jest. Nie mogłam doczekać się tak naprawdę dzisiejszego dnia, żeby dodać tą książkę na Legimi, na czytnik. Dawno nie miałam czegoś takiego, że tak bardzo pragnęłam jakąś książkę przeczytać. To jest thriller, ale tyle fantastycznych dziewczyn tą książkę polecało, między innymi Marta Bucholiczka, Pamela, Polish Bookstore i Natalka Prostymi Słowami. Stwierdziłam, że nie, no nie, muszę. I dobrze, że mi dziewczyny właśnie przypomniały na Instagramie, że już czas dodać tą książkę i dodałam. I chyba w tym vlogu będę właśnie czytała Głuszę. To jest ogólnie thriller, ale podobno są tutaj takie wydarzenia, które sprawiają, że włos jeży się na głowie. Więc jestem jej naprawdę niesamowicie ciekawa. Mam nadzieję, że ta książka mi się spodoba i na bieżąco będę Wam dawała znać co i jak. W ogóle wczoraj zaczęłam sobie czytać Wizję, też thriller od wydawnictwa Muza. Tutaj mamy szpital psychiatryczny, mamy dziewczynę, która ma wizję morderstw, które mają się dopiero wydarzyć. No brzmi to naprawdę fantastycznie. Jestem na stronie chyba 19, to dopiero sam początek. I zobaczymy, jak tam to się rozkręci. Natomiast Wizję na chwileczkę odkładam na poczet Głuszy, no bo tak jestem zaintrygowana tym tytułem i muszę to sprawdzić, czy rzeczywiście ten tytuł jest tak świetny, jak mówią dziewczyny. Więc tym tytułem będę spędzała najbliższe dni.
Otworzyłam sobie kawę, moją ulubioną mrożoną. Czytam sobie Głuszę. Jestem na stronie 66, na stronie 279 na czytniku. I mnie naprawdę ta książka mocno intryguje. Jeśli lubicie thrillery, których akcja rozgrywa się w lesie, w głuszy, gdzie do jakiejś takiej normalnej cywilizacji jest 150 km, gdzie mamy naprawdę dziwnych tubylców, gdzie coś jeszcze w tym lesie kiedyś się wydarzyło, to ta książka jest dla Was. To jest tak klimatyczne, tak wciągające. Naprawdę nie mogę się od tej książki oderwać. Mamy tutaj ojca i córkę. Ta córka ma 14 lat i ona w ogóle mieszka ze swoją matką, dlatego że rodzice się rozwiedli. No i on zabiera tą swoją córkę na wakacje. Chce, żeby po prostu razem spędzili czas. No i trafiają do ośrodka, który znajduje się w lesie, gdzie nie ma internetu, gdzie nie ma zasięgu. No, żeby po prostu spędzić najwięcej czasu razem. No i później okazuje się, ten Tom się dowiaduje, że w tym lesie, w którym jest ten ośrodek, 20 lat temu doszło do brutalnego morderstwa. Mordercy udało się zbiec. I to morderstwo miało związek z jakimiś takimi wierzeniami pogańskimi, to zabójstwo było jakieś takie rytualne. I mamy tutaj fabułę, która ma miejsce oczami Toma, głównego bohatera, i oczami jego córki Franki, która złapała język z chłopakiem, który ma lat 15 i który również jest z rodzicami w domku obok. I oni pewnego dnia udają się do miasteczka z dala od tego lasu, żeby znaleźć zasięg, żeby, nie wiem, połączyć się z internetem. No i tam natrafiają na tubylców, którzy zachowują się bardzo, bardzo dziwnie. W tym czasie ten chłopak robi zdjęcie, daje na swojego Instagrama z bardzo niepochlebnym komentarzem, można powiedzieć, że takim chamskim. I od tamtego momentu zaczynają dziać się dziwne rzeczy. Ta dziewczyna również dostaje dziwne wiadomości na Instagramie, a je odczytuje, kiedy łączy się z internetem.
No, powiem Wam, że jestem zaintrygowana, bardzo dobrze się tę książkę czyta. Mimo tego, że nie dzieje się tam nic takiego wow, to i tak macie z tyłu głowy coś takiego, że coś za chwileczkę się tutaj niepokojącego wydarzy, coś, co sprawi, że włos będzie jeżył Wam się na głowie. Ja tak właśnie się czuję, kiedy tą książkę czytam. I naprawdę jest super. Mam nadzieję, że będzie tak do samego końca. Mam jakieś takie większe oczekiwania wobec tej książki, dlatego że mnóstwo dziewczyn tą książkę czytało przed premierą i bardzo tą książkę zachwalają, więc mam nadzieję, że nie będzie tutaj niczego przewidywalnego. A jak będzie, to i tak mam nadzieję, że to mnie zaskoczy. Tego oczekuję od tej książki i wierzę w to mocno, że będę tę książkę mogła Wam polecić. Mamy sobotę, piję sobie właśnie kawę i przychodzę do Was, żeby zakończyć vloga, żeby opowiedzieć Wam o głuszy, którą wczoraj skończyłam, która naprawdę niezwykle mi się podobała. Dałam finalnie temu thrillerowi 4 gwiazdki na 5, bo nie obyło się według mnie bez takich kuriozalnych sytuacji w tej książce, ale finalnie przymknęłam na nie oko, bo niezwykle dobrze mi się tę książkę czytało. Ta książka jest niezwykle klimatyczna. Jest ona osadzona w amerykańskim miasteczku Penance, gdzie to miasteczko jest na przykład oddalone od komisariatu policji o 150 km. Mamy w tym miasteczku bardzo dziwnych tubylców. Oczywiście <laughs> tych tubylców jest garstka, każdy coś tam o sobie wie, praktycznie wszyscy się znają tam. W tym miasteczku niektórzy mocno zakorzenili sobie wierzenia pogańskie. Mamy oczywiście ośrodek wypoczynkowy w środku lasu i właśnie do tego ośrodka trafia Tom ze swoją córką Frankie. No i tak jak już wcześniej powiedziałam, jest pewna sytuacja, gdzie od niej tak naprawdę wszystko się zaczyna. Według mnie jest to naprawdę świetnie skonstruowany thriller. Ja miałam ciary, miałam takie momenty, że gdzieś tam podświadomie się bałam. Dla mnie to było naprawdę fantastyczne spotkanie, które zakończyło się, myślę, znakomicie. Ja innego zakończenia w przypadku tej książki nawet chyba bym sobie wymarzyć nie mogła.
Były tutaj ogromne momenty zaskoczenia, kiedy czytałam i był taki plot twist, to miałam takie, no nie, no nie wierzę. Jak autor mógł to zrobić, że ja się po prostu w tym nie połapałam. No coś fantastycznego, bardzo dobrze się przy tej książce bawiłam. No było to klimatyczne, mogłam zarwać dla niej noc, ale wolałam spać. Więc jeśli lubicie thrillery, jeśli lubicie takie klimatyczne, naprawdę klimatyczne thrillery osadzone w amerykańskim miasteczku, w lesie, mamy wierzenia pogańskie i mamy właśnie takie pewne morderstwo sprzed 20 lat, do którego właśnie doszło w tym lesie. No i tam mamy oczywiście turystów, którzy są zaaferowani takimi właśnie morderstwami, gdzie są żądni krwi, gdzie wiecie, no w tym miejscu, w którym są, 20 lat temu coś się złego wydarzyło, więc to też ich jakoś w jakimś stopniu pobudza. No także naprawdę tę książkę Wam bardzo polecam i na pewno sobie egzemplarz zakupię, bo chciałabym po prostu tą książkę u siebie mieć, więc ja od siebie rekomenduję i czytajcie śmiało. Wczoraj na Instagramie miałam takie pewne przemyślenia dotyczące mojej wiary. Jeśli ktoś z Was mnie obserwuje na Instagramie, to myślę, że doskonale będzie wiedział, o co chodzi. Tam również zapisałam tą relację, żebyście mogli do niej wrócić. Ona zatytułowana jest Wiara. I uzewnętrzniłam się jakby w obliczu tych świąt, które obecnie mamy, czyli w obliczu Wielkanocy. No po prostu tam powiedziałam, jak ja postrzegam Boga, że ja bardziej uważam się za chrześcijankę niż katoliczkę, bo kompletnie w 99% nie zgadzam się z działalnością Kościoła katolickiego. I zaczęłam czytać, zaczęłam oglądać dokumenty. Wczoraj również zamówiłam sobie dwa apokryfy. Jeden dotyczy narodzenia Jezusa, a drugi dotyczy apostołów. Jest to część pierwsza, bo tych tomów jest no dość dużo, ogólnie tych apokryfów jest dość dużo. Ale tutaj w sumie wrzucę Wam okładki, żebyście wiedzieli, o jakie apokryfy mi chodzi. Dostałam właśnie wiadomość od studentki teologii, że jest to naprawdę coś fantastycznego dla kogoś, kto się tym interesuje i chce zagłębić właśnie wiedzę taką zakazaną, no bo te apokryfy nie weszły do kanonu i one nie są uznawane przez Kościół katolicki. Więc no tym bardziej mnie to jara w jakimś stopniu. I zaczęłam również czytać sobie wczoraj eseje Piotra Augustyniaka, czyli byłego Dominikana. Jest to Jezus, Niechrystus. I on tam na wstępie mówi, że nie jest to książka dla ateistów, nie jest to książka dla ludzi poszukujących sensacji. On przez tą książkę chce pokazać, że Kościół katolicki nie jest potrzebny do tego, żebyśmy mogli związać się mocniej z Jezusem Chrystusem. I na 20 stronie już mi zostały otwarte oczy, bo w Biblii mamy, że Królestwo Boże jest w nas. Jest w nas, czyli nieważne, czy chodzimy do kościoła, czy grzeszymy, czy jesteśmy ateistami, czy nie, Jezus Chrystus na nas czeka. Nieważne, czy chodzimy do kościoła, czy nie chodzimy. Natomiast widzicie, no, Kościół katolicki wziął sobie to do tego, że grzechem jest niechodzenie do kościoła, że musimy pokutować, musimy się spowiadać i tak dalej, bo nie dostąpimy tego zaszczytu, żeby wstąpić do Królestwa Bożego. A właśnie Jezus Chrystus zupełnie mówił inaczej, że każdy, każdy, no każdy ma tam wstęp. Ja czytam tą książkę, czytam te eseje i co chwileczkę mam takie, kurczę, no przecież to jest tak oczywiste, a Kościół, no po prostu mydli wiernym oczy i ja wiem, że Kościół pewne rzeczy z Biblii przekształca na swój użytek, na przykład chodzenie do kościoła. W Biblii nie ma ani słowa o tym, żeby do tego kościoła chodzić. To Kościół po prostu sobie wziął i zinterpretował na swój własny sposób szabat i tak dalej i wtrącił do katechizmu Kościoła katolickiego. I zaczęłam również czytać Biblię. Czytanie Biblii jest rozłożone na 365 dni. Każdy dzień to tam 4-5 stron. Jest to aplikacja na Androida, na iPhone'a i tak dalej. Tutaj pokażę Wam okładkę tej aplikacji. Nazywa się w Google sklep Biblia plus Audio. Ja chcę się przekonać na własnej skórze, co Kościół przekręcił, co Kościół jakby no wziął na własny użytek, coś, co zupełnie inaczej jest w Biblii napisane i chcę się o tym sama przekonać, bo myślę, że jest garstka osób, które chodzą do kościoła i które przeczytały Biblię od deski do deski. Ja do tego kościoła chodzę sporadycznie, no praktycznie już nie uczęszczam na msze święte. Natomiast no właśnie chcę to przeczytać, bo ja jestem osobą wierzącą oczywiście. Ja wierzę w Boga, wierzę w Jezusa, ja sobie z Nim rozmawiam, codziennie się modlę. Ta relacja również jest skomplikowana, bo to wszystko nie jest takie oczywiste, nie jest takie kolorowe, ale warto poszukiwać tego złotego środka. I ja wierzę, że kiedy kiedyś pójdę na przykład do kościoła, wezmę komunię świętą, to coś poczuję, że Jezus mnie woła do siebie i na to czekam. Naprawdę bardzo na to czekam. Może to będzie w przypadku mojego ślubu kościelnego, bo wezmę ślub kościelny na takich jakby moich zasadach trochę. Chodzi o to, że dla mnie osobiście ślub kościelny ma taki zupełnie inny wymiar niż taka normalna msza. To jest msza jakby kierowana do mnie, do mojego przyszłego męża, do męża, bo tam oczywiście ślubujemy sobie miłość, ślubujemy ją przed Bogiem. No dla mnie to jest coś takiego fenomenalnego, no po prostu bardzo chcę przyjąć ten ślub. <clears throat> No i zobaczymy, czy później ta moja relacja Z Kościołem, czy się poprawi, czy nie, natomiast no nie uznaję, no po prostu ja nie uznaję tego, co mówi Kościół, no to ja się tylko frustruję, więc nie ma sensu, żebym tam chodziła. <laughs> Po prostu no jest to ciężka relacja, jak teraz tak słyszycie, co ja do Was mówię, to możecie pomyśleć, no jesteś głupia, no nie chodzisz, bierzesz ślub kościelny. Biorę, bo mi się podoba. Zupełnie inaczej ślub kościelny odbieram. Jako, tak jak powiedziałam, no zupełnie inną mszę niż taką normalną, coniedzielną. No nieważne, no po prostu ja sobie tak inaczej interpretuję to wszystko. Może źle, może nie, natomiast no tak, a nie inaczej to wszystko postrzegam. Także tutaj też się również uzewnętrzniłam i tak właśnie czytam sobie te eseje Jezus Niechrystus i bardzo dobrze mi się tę książkę czyta. Owszem, są takie momenty filozoficzne, gdzie naprawdę ciężko się to czyta, bo ja z filozofią tyle mam wspólnego co nic. Więc są momenty, gdzie no ciężej się to czyta, ale za chwileczkę autor wyjaśnia, co miał na myśli. Także naprawdę jest super i myślę, że takie książki otwierają oczy. I na pewno sięgnę po kolejne. Także to tyle, jeśli chodzi o tego vloga. Mam nadzieję, że Wam się podobało, że on był krótki. W sumie mojego gadania też było bardzo mało. Chociaż tutaj widzę, że gadam już 11 minut, ale pewnie się coś tam skróci. Dajcie mi koniecznie znać, czy będziecie czytać Głuszę, co teraz czytacie. I życzę Wam naprawdę takich spokojnych świąt. Odpocznijcie, to jest najważniejsze. Bardzo Wam dziękuję, że oglądaliście. Widzimy się w kolejnych filmach. Cześć!